Witam, witam, moi drodzy. Wszędobylska samochwała jest nadal w Szwajcarii. Jesteśmy nad pięknym jeziorem w miejscowości Brienz. Tu mamy takiego Jasia wędrowniczka. Idzie z plecaczkiem, z jakąś laseczką. No i moi drodzy, jak Szwajcaria, no to przecież nie może zabraknąć krówki. Krówki są tutaj prawie wszędzie. I kozice, o, i kozice. No tutaj jest cały zestaw. Niedźwiadek, kozica, piesek na niedźwiadku. Dalej jakaś pancia z dzbanem. Piękne hotele. No i krówka. Mućka. Kolorowa. Piękna mućka. Jest. A my jesteśmy nad takim ogromnym, pięknym jeziorem. Przejdziemy sobie wzdłuż, może się uda przejść wzdłuż, bo chcemy jechać tą kolejką, taką ciufcią zębatą kolejką, więc jeszcze mamy troszkę czasu. Obejrzymy sobie piękną miejscowość. Piękne jezioro, a tam mamy góry, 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 góry. Jeszcze raz góry. Tu jest jakaś piękna dama, leży sobie. Dichter Albert Streich. Nie wiem. Nie wiem, co tu jest napisane. Arnold, coś tam jakiś. No i taka pancia. A my idziemy sobie wzdłuż tego jeziorka. O, Brienz. Te domki są urocze tutaj w Szwajcarii. Urocze.
Idziemy sobie wzdłuż jeziora. Pogoda dzisiaj jest piękna, jest gorąco. 10. godzina jest może, a już tak słoneczko przypiera. Dziś podobno ma być tutaj do 30 stopni, także no daje, daje, daje już słoneczko, dlatego wybieramy się tą kolejką. Może tam w górach będzie troszkę lżej. Zobaczymy. Tutaj mamy jakąś taką starą łódź. O, Elisabeth Grossman sobie pływała taką łodzią? Nie wiem. W każdym bądź razie jest. Widoki, które się rozpościerają przed nami przy tym jeziorze. Jakaś taka mała przystań. Jakiś kolejny pomnik. Zobaczymy, co to jest. Patrzcie, jak fajnie podlewają kwiaty. Przez to są takie piękne, kolorowe. W takich łodziach porobione klombiki. Ślicznie to wygląda. A tutaj jest właśnie ten taki pomnik drewniany, z drzewa cały. Jedni nawołują, drudzy nasłuchują. Widzicie, jeden woła, drugi słucha. A my idziemy dalej. Przy samym jeziorze jest dworzec kolejowy. Stacja Brienz.
Peronik. Tam dalej są autobusiki. Także jest wszystko pięknie skomunikowane. Pociągiem przyjeżdżasz, możesz się przesiąść na autobus, dojechać do miejsca docelowego. Peron pierwszy, peron drugi. Tu mamy takiego <clears throat> pirata, zobaczcie. Welcome, wita, pirat. Tradycyjnie zamiast ręki ma hak. No i nogę też ma drewnianą. I dworzec kolejowy w Brienz. 10:05. Tidit. I odjeżdżamy. A my musimy przejść na inny pociąg. No i jest pociąg, widzicie? Rogatki zostały zamknięte. I pociąg rusza. Jedzie pociąg z daleka. Interlaken Ost. Siu. Pojechał. I rogatki się podniosą. I będzie można przejść na miasto od jeziorka. Pięknie się podniosły. I możemy teraz przejść. Pan mi pokiwał. Hindus jakiś widział, że filmuję go. Tam był peron drugi, byłam na tym peronie drugim. Teraz jest peron pierwszy. A my idziemy na naszą ciufcię, nie? No i moi drodzy, tutaj przy bistro Rothorn też jest ta kolejka i dworzec, z którego będziemy odjeżdżać. Brienz Rothorn Bahn.
My mamy już bileciki kupione i będziemy jechać sobie ciufcią w górę. Ciufcia zębata. Filmik z przejażdżki będzie oddzielny. Także przejście tutaj koło jeziorka mieliśmy. Dotarliśmy sobie do dworca. I kolejny film będzie z przejażdżki ciufcią. Tu byłam, Wszędobylska samochwała.